Siemaneczko, to już się dzieje. Witam Was serdecznie z Kielc, warsztaty dużych formatów, część druga, fabryka Sopro, jest Darek, jest Kamil. Moi drodzy, ruszyliśmy z firmą Sopro i z grupą Glazurnik Polska Grupa, prowadzoną przez Janusza Tomzika, z cyklem szkoleń wielkich formatów. Dzisiaj to się dzieje właśnie. Jest firma też z nami Cosentino, która dostarcza profesjonalne i świetne płytki wielkoformatowe. Mają cztery oddziały w Polsce, możecie u nich również zaopatrzyć się właśnie w takie rodzaje dużych formatów płytkowych. Moi drodzy, no i BIHUI, które dołączyło i rozpoczęło drogę wspólną. Zapraszam Was teraz, zobaczycie, jak to wygląda. Proszę o ciszę, bo tam się dzieje.
Dobry odbiór, mam nadzieję, że zachowamy ten, ten, ten wysoki standard.
Przywieźliśmy dzisiaj do Was stoły z wielkiego formatu. Jest oczywiście slider, są listwy, maszynka, przecinarka ręczna z wózkiem tnącym łamakiem, jest przecinarka elektryczna. Przywieźliśmy też przecinarki sto dwadzieścia i sto trzydzieści do pokazania również do pracy z płytkami sto dwadzieścia na sto dwadzieścia. Wszystko praktycznie co związane z wielkim formatem. Tu widzicie teraz akurat płytki z firmy Cosentino, nasze transportery, którymi możecie bezpiecznie te płytki przenieść, oraz przyssawki standardowe do pracy z nimi. Także zapisujcie się i wpadajcie do nas na te szkolenia. Do zobaczyska. Kiedy my ją nacinamy? Ile centymetrów?
No mniej więcej tyle, co się
Maksymalnie do dziesięciu centymetrów, później jest ryzykowne, że płytka, szczególnie jak będziemy mieli płytkę czwórkę, która jest lekka, naciśniemy, może nam pęknąć. No najlepiej, jeżeli w ogóle kółko tnące, które jedzie po krawędzi, jest podparte na stole. Tu mamy około dwa trzy centymetry, więc myślę, że spokojnie możemy to zrobić. Ja zaczynam łamanie zawsze od miejsca, gdzie kończę wychodzenie wózkiem. Dlaczego? Bo robię tam jeden stały ruch, a tu zaczynam nacięciem do tyłu i wejściem w materiał prosto. Jeżeli nam się w tym momencie przy nacinaniu do tyłu i zaczęciu pracy przesunie, nie wiem, kółko jest źle dokręcone na wózku, ma luz, albo przyssawka nam się o pół milimetra przesunie, to ta część, ta część jest tą stroną ryzykowną. To jest moje zdanie. I teraz tak, słuchajcie, praca, praca z tymi płytkami, czyli tak jak powiedziałem wcześniej, to jest praca na słuchu, czyli spróbujemy usłyszeć, co się stanie. Płytki otwierają się na dwa sposoby. Jedne dają brzdęk i słyszymy, że, że pękła, a inne nie będziecie słyszeć nic kompletnie, tylko zacznie się nam powoli rozchylać pęknięcie, zacznie się pojawiać, więc obserwujemy ją przy łamaku i słuchamy to, co się nam po prostu zaczyna dziać. Słyszeliście? Poszła już nam, więc dokręcamy sobie jeszcze kawałeczek.
Słychać, jak ładnie nam tutaj się otwiera. To jest ósemeczka, zobaczcie. Powoli nam poszła, otworzyła nam się prawie do połowy. Ja dla bezpieczeństwa przejdę i otworzę ją jeszcze z drugiej strony.
Ciężko mają.
Pamiętajcie, żeby w tym momencie, jak już jest opór, nie robić dużego ruchu nagłego, tylko powolutku sobie słuchać i otwierać.
Tu będzie nasza linia, która jest ważna, tak? To jest dla nas ważne. I często jest tak przy łamaniu, najczęściej przez szerokość, że ta płytka potrafi wyrwać taki element. Patrz, przesuwam sobie pięć centymetrów do tego nominalnego wymiaru ważnego, tak?
Teraz też jest pytanie do Was, ile płytki możemy wysunąć za stół do złamania, a ile należy łamać na środku na stole? Jaka jest bezpieczna granica wysunięcia płytki?
Jedna trzecia mam.
Co? trzydzieści centymetrów, nie więcej. Jeżeli masz już pięćdziesiąt sześćdziesiąt centymetrów, lepiej to zrobić na środku stołu. Bezpieczniej dla płytki przez siłę grawitacji, która ci może sama płytkę pociągnąć zbyt mocno i wyłupać ci kawałek, to co pokazywał Janusz. Dobra, teraz za, za transporter i wysuwamy sobie.
Łatwiej by ci było glonojadem, nie?
Tylko opieramy sobie bark i starajemy się w miarę całą siłą ciężaru ciała oprzeć o to.